Ej, Rakson, cześć, że zainstalowałem taką grę.
No.
Normalnie płyniesz statkiem i ulepszasz statek.
O ja pierdolę.
<laughs> I strzelasz do innych tym statkiem.
Wow.
Ja jestem w życiu tak dużo nie...
Wow.
W życiu tak dużo punktów nie dostawałem.
O! Kurwa, co on mnie rozjebał?
Wow, Domin, wow.
Dobra, gramy.
Wow.
Gdzie on był? A bo kurwa wystrolowaliście.
No, ty poszedłeś na B, debilu.
Czemu wystrolowaliście?
Był call A.
Czemu Domin na B poszedł?
Gdzie wy kurwa poszliście? No właśnie mówiłem na początku rundy, że idziemy na B.
Był... Czemu ty na B?
Ej, dobra, ale nie wkurwiajcie
A ja miałem bombę i
Idę na to B.
Domina.
mówiłem, że idziemy na A.
Ale Domin, to, że ty se coś powiesz, a to, że kurwa nikt z sobą nie pójdzie, to są dwie inne rzeczy.
Ej, dobra, nie. Bo musicie wytrzymać do następnej gry, bo ja bym zagrał.
Nie wytrzymam, ja już się ten.
Zatrzymamy kurwa, jak oni się ogarną.
No ja
No ty to kurwa
No ale już, Domin,
pakondoli.
wytrzymasz, nie?
ja z tobą już grałem dziś 3 mecze, ja widzę, w jakim ty dzisiaj humorze jesteś. Ty jesteś dzisiaj w chuj w humorze hejtowania wszystkich za wszystko.
No jestem wkurwiony. O chuj.
Dobrze, dobrze.
Iu.
Dobra, ja kupuję Digla chyba.
Ganja.
Bo inaczej to nie
To chyba
Dobra, ale
pójdzie.
Galil AR.
chodźcie teraz na B.
Ej, czy ktoś kiedyś jak mówił, czy ktoś kiedyś na Galila powiedział
Dobra.
Go B now.
Galil R?
Nie.
To się nazywa Galil R.
To jest
To jest Galil R.
No ale Ary to jest, że jest jakiś karabin, coś tam, jakiś skrót był. Ogólnie.
Airsoft, nie?
No G3S coś tam.
Odesłałem, o. Elo.
7?
Odesłałem go za granicę.
Ale tam chyba było G3S. Nie zostawiłem bomby. Kto cię wyjebał znowu?
Kuchnia i mid, kuchnia i mid, kuchnia i mid.
No, zostawiłeś bombę, bo się ziomek wyjebał obok siebie, a ty zamiast podnieść bombę, to ty na sajta wskoczyłeś bez niej i się pytasz, gdzie jest bomba.
Dobra. Mika, cicho, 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 kurwo głupia.
Kuchnia. No kurwo jebana.
Oczywiście, że wiem, że kuchnia.
Dobra, Domin, nie wkurzaj się.
Lewo, lewo! Masz pewnie kompa głośniej.
Nie, mam Raxona na 120, Wiktora mam na 127.
A!
Nie wiem.
Oj, chuj.
Do. Ale jazda, kurwa.
<laughs>
Dobra, jak się ten skin nazywa, kurwa, co to jest? Kac, morderca.
Kacmo.
Nie, nie potrzebuję.
Morderca.
Kacmo.
Nie potrzebuję telefonów od mamy, dziękuję, w piździe mam.
Co, kur...
No tak.
Chuj się to
Domin, dawaj.
Dobra, ja flashuję.
obchodzi, ale pytać się możesz.
Dobrze, to jest.
Biegnij, biegnij. Widzisz?
Nie ma na Tetrisie.
Wyszliśmy, co jest? Patrz CT, patrz CT.
Nie.
Już mnie
Domina
Ja ci rzucę
zagięło.
jutro Beaty się idzie do roboty normalnie?
smoka.
O, dżungla.
Smoka rzucam na CT.
Gdzie oni są? Jakim cudem ich jest?
Leży.
Myśleli, żeby
Jest CT, jest
Tomek,
bombę poszli.
CT.
A, tak, oni pomyśleli, że to jest B.
Jak
Schody, schody, schody.
Albo nie.
ty to robisz, człowieku? Ty, Domin, wyjdziesz stąd?
Domin.
o czymś mówiłeś?
No nie, nie mogę wyjść stąd.
Dobra, ja tu...
Beaty idzie jutro normalnie do roboty.
No.
Jo.
Dobrze, brawo Mariusz. CT, nie? Widzę, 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 widzę.
Ta.
Site nawet.
Dobra. A on ma tą AWP ładną, nie?
Side.
Co?
Ale ty nic nie zrobiłeś.
Beaty idzie normalnie do roboty jutro.
No czemu mnie odpierdalasz?
Czemu AWP nie wziąłeś?
No nie wiem, Rakson, jesteś kurwą głupią.
Zapomniałem. Spierdalaj.
O, kurwa.
Człowieku, to nie moja wina, że musiałem sam grać rundę, a ty mi nie chciałeś pomóc. To dostałeś karę.
Nie, ja stałem w takim miejscu, żeby na pewno ugrać bombę.
Ta, jak ja trzech zabiłem, ty chuja zagrałeś.
Zresztą kurwa masz 4 fragi, więc wjazdu
Na pewno byś
No to jest
zabrał.
A w
wygrali, na pewno
robisz.
tej rundzie grasz pod bombę?
byś wygrał.
Bo bomba jest na A.
Bez kitu.
Grubo, gdzie wy jesteście?
Ej,
Kurwa,
Bez kitu, kurwa.
co jest?
Kto poszedł na A?
wyjebałem się.
No, ale
No kto poszedł na A? Jazda.
Ale jazda, jesteś ruchany. No nie, dobra, kurwa, skąd on miał tyle HP? Ile on tego strzału? Jeden w apsach, jeden w apsach jak coś.
Idzie short. Cicho bądźcie.
No kurwa, wy nic nie robicie.
Wiem, bo poszedłem full eko.
Kurwa, kurwa, on defuje.
Z której ty strony idziesz? No masz tam, defuję ci, kurwa.
Kurwa. Ja pierdolę, myślałem, że to ten, co defował.
Nie, nie widziałeś, że ma inny skin, kurwa, typ?
Ja pierdolę. <laughs>
<laughs>
No z czego się, kurwa, śmiejesz?
Nie wiedziałeś, że inną pompę w ręce trzymał inną.
Nie pompę, debilu jebany.
Inny miał skin kałacha.
Nie, inny skin postaci, człowieku.
<laughs> Nie zauważyłeś tego? Tamtego skin kosztował 38 zł, tego kosztował 42, skurwysynu. <laughs>
Dobra, kurwa.
Nie wiedziałeś, że to było field tested, a tamten był po testach bojowych?
Ej, nie strzelaj do mnie! Nie strzelaj do mnie.
Nie jest, kurwa, śmieszne.
Nie strzelaj do mnie, no przecież sobie zażartowałem.
Właśnie jesteś, kurwa, głupi, Mikas, i nie potrafisz ugrać rundy jednej prostą.
Ej, sorry to mi, że nie zauważyłem, że ten miał skina po ciężkich walkach, a drugi po testach bojowych.
Ej, kurwa, sorry, powinieneś mi powiedzieć, że sorry, kurwa, że jesteś debilem jebanym i nie potrafisz rozróżnić, który, kurwa, skin człowieku jest grubszy, a który chudszy.
Ale kto kurwa na skiny patrzy w tej grze nowej, ty jesteś pojebany.
Nie, dobra, to to już.
Ale skiny postaci, człowieku, dwie inne postaci.
Co?
Jeden typek, kurwa, jakiś człowieku astronauta ci wchodzi rozbrajać bombę, a wychodzi terrorysta, kurwa.
No i brawo, masz asystę, debilu.
Counterterrorysta.
Złany.
Solówę masz z nim, dawaj w piąstkówkę.
Gdzie jest?
W piąstkóweczce z nim, prawo, prawo, prawo.
Aparty, aparty.
Prawo w piąstkóweczce.
Debil.
Oj, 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 oj. Masz go, masz go.
No debil, debil!
Z lewej jest bomba, z lewej jest
Dobra, report Mikas.
Co z lewej?
bomba.
A tu jest paka!
Tu jest bomba.
Jezus.
Kto tam spuchatował?
Mikas. Mikas, jesteś najgłupszą kurwą, jaką znam. Ja nie troluj, no nie troluj.
Ten tylko Dominowi.
Jak troluję, jakie... No i...
Srak, kurwa, nie widzisz, co robisz?
No co robię? On też miał digla i się wyjebał, debil.
Zajebiście, zajebiście. Luminator pierdolę.
Kurwa, no nieźle.
Gdzie co drużyna jest do chuja, kurwa.
Dobre info.
Typ, człowieku.
Jest, mamy bingo odhaczone.
Ale do chuja, bo kurwa, czemu nie daliście info, że z Bejdą?
Czemu w ogóle poszedłeś na mida z bombą?
Nie.
Kurwa, byś się patrzył na minimapę. O, skurwysyn.
No jak z kałachem, jak ma AWP.
No bo drugi wszedł za wupą.
Miałeś coś fajnego? Oczywiście, że jakiegoś...
Ale ten z kałachem też był. Nie.
Japa. Japa mówię. Ło!
To ma kurwa skara?
Siedzę tygodnie, panowie.
Wskocz na to, będziesz
Rakson, skocz sobie na uda. Skocz sobie na
Cicho, cicho,
mógł
uda, no.
cicho.
skanować stamtąd, mówimy ci.
Tak, tak, no.
Cicho.
Do tyłu idź.
I u Izaka to było, wskocz na to i...
Debil, kurwa, debil.
Jakbyście...
Ej, dobra, ja wchodzę tu z P90, kurwa, jak szef.
Wchodzę w to na serio.
Ja lecę kamperę tutaj.
Jestem kurwa graczem.
Zajebisty flash.
Ty, albo coś pójdzie.
No ale mu... Ty!
To będzie full B, bo nie było nikogo w pałacu.
Dzięki za wódkę.
Bo dżungla.
Wchodzą już, wchodzą. Ja pierdolę.
Nie ostrzelił.
Patrz od gej.
No.
Ja idę, bo chyba B czyste.
O, idą A. O kurwa, nie mogę tu skoczyć.
Nice.
Jestem asasynem.
A.
Ej, AWP, a nie, SSG mid. Connect.
Nie ma chuja.
Dobrze, zostań na B.
Aha!
Co się stało? Ej, flash B, flash B.
Dostałem obitkę z Mida za 70.
Tak.
Ojej, oj. Trzeba było na Ninja Defuse'a.
No, unlucky.
Trzeba było Ninja Defuse'a.
Tak, zasrać się, kurwa, trzeba było.
No jakbyś zrobił Ninja Defuse'a, to byś wygrał.
Było kontrolować odrzut.
Trzeba było, kurwa, zabić kogoś.
Trzeba było kontrolować odrzut.
Powinienem móc.
Ej, ty śmieciu, you wanna block me?
No i dobra, Mikas.
No i dobry pożytek. Oj, pałac?
No. Jest. Oj, oj, oj.
Znowu, kurwa.
Dobra, ja jednego zabiłem. Jak nie zabijesz nikogo, to...
No ja też.
<laughs> No ja też.
No nie?
No nie.
No chyba nie.
No jak nie?
A ja dwóch zabiłem.
Ale to jak dwóch zabiłeś, jak on zabił? No i się
Pierdolę,
Nie, no
wyjebał,
kurwa, tą grę.
zabiłem.
kurwa, no GG.
Oczywiście.
Ochota na nexta?
No, dawajcie nexcika.
Nie wiem, kurwa, ja nie mam, jak mam mieć ochotę na nexta?
Dobre dziwki zabijam je, grube pliki zawijam je, słodkie drinki wypijam je, wasza zazdrość omija mnie. Najlepiej zabij się, zabij się, zabij się. Najlepiej zabij się, zabij się, zabij się. Dobre dziwki zabijam je.